Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Chryste, zbawienie ludzkości i Synu Ojca jedyny, Ciebie On zrodził przedziwnie, przed wszelkich bytów początkiem. Tyś chwały Jego odblaskiem i wieczną świata nadzieją. Usłysz więc nasze wołanie ze wszystkich ziemi zakątków. Wspomnij, że niegdyś przyjąłeś śmiertelną postać człowieka, rodząc się z łona czystego, niepokalanej dziewicy. Dzień, który do nas powraca, przez roku stałe nawroty, świadczy, że z Ojca stolicy przyszedłeś, aby nas zbawić. Niebo i lądy z morzami i to, co w nich się znajduje, Ojca wysławia z radością, gdyż On Cię posłał na ziemię. Także i my, których, Panie, swej krwi obmyłeś strumieniem, Nowym Cię hymnem wielbimy w rocznicę Twoich narodzin. Jezus rodzony z Maryi, niech Tobie z Ojcem i Duchem chwałę i cześć bezgraniczną oddaje wszelkie stworzenie. Amen. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości, z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Rzekł Pan do Pana mego, siądź po mojej prawicy,
Aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich.
Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu. Panuj wśród swych nieprzyjaciół.
Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę.
Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka.
Pan jest po Twojej prawicy, zetrze królów w dzień swego gniewu.
On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości, z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę.
U Pana jest łaska, u Niego obfite odkupienie. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego.
Nachyl swe ucho na głos mojego błagania.
Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi?
Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono.
Pokładam nadzieję w Panu. Dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana.
Bardziej niż strażnicy poranka. Niech Izrael wygląda Pana.
U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie.
On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
U Pana jest łaska, u Niego obfite odkupienie. Na początku i przed wiekami Bogiem było Słowo. Dziś zrodziło się ono jako Zbawiciel świata. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uczynił godnymi uczestnictwa w dziale świętych w światłości.
On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł nas do królestwa swego Syna umiłowanego.
W Nim mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów.
On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym z całego stworzenia.
Bo w Nim wszystko zostało stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi.
Byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze.
Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i w Nim wszystko ma istnienie.
On jest głową ciała, czyli Kościoła. I On jest początkiem.
Pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim.
Bóg zechciał bowiem, by w nim zamieszkała cała pełnia i aby przez niego znów pojednać wszystko ze sobą.
To, co na ziemi, to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na początku i przed wiekami Bogiem było Słowo. Dziś zrodziło się ono jako Zbawiciel świata.
Bóg zesłał Syna swego w ciele podobnym do ciała grzesznego i dla usunięcia grzechu wydał w tym ciele wyrok potępiający grzech, aby to, co nakazuje prawo, wypełniło się w nas, o ile postępujemy nie według ciała, ale według ducha.
Słowo ciałem się stało, Alleluja, Alleluja.
Słowo ciałem się stało, Alleluja, Alleluja.
I zamieszkało między nami.
Alleluja, Alleluja.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Słowo ciałem się stało, Alleluja, Alleluja.
Przez Ciebie, Dziewico Maryjo, wypełniły się zapowiedzi proroków, które mówiły o Chrystusie Panu. Poczęłaś jako dziewica i w dziewictwie zrodziłaś Syna. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim.
Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte.
Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Przez Ciebie, Dziewico Maryjo, wypełniły się zapowiedzi proroków, które mówiły o Chrystusie Panu. Poczęłaś jako dziewica i w dziewictwie zrodziłaś Syna.
Błagajmy Boga Ojca, który tak nas umiłował, że zesłał nam swojego Syna. Zanośmy do Niego pokorne prośby.
Niech będzie z nami łaska Twego Syna.
Boże miłości, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ty zmiłowałeś się nad ludźmi żyjącymi w ciemnościach grzechu. Wysłuchaj modlitw, które zanosimy za zbawienie wszystkich ludzi.
Niech będzie z nami łaska Twego Syna.
Pamiętaj, Panie, o Twoim Kościele na całej ziemi. Błogosław swemu ludowi i obdarz go pokojem.
Niech będzie z nami łaska Twego Syna.
Ojcze wszystkich ludzi, przywróć pokój między narodami i zwróć oczy wszystkich ludów ku Twemu Synowi. Ześlij ducha pokoju na tych, którzy nimi rządzą.
Niech będzie z nami łaska Twego Syna.
Ty posłałeś aniołów, aby w dniu przyjścia Twego Syna głosili pokój na ziemi. Obdarz zmarłych wiecznym pokojem.
Niech będzie z nami łaska Twego Syna. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, przeniknięci nowym blaskiem wcielonego Słowa, prosimy, spraw, abyśmy przez nasze czyny dawali świadectwo o światłości, która przez wiarę jaśnieje w naszych duszach. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.